Cześć, cześć czołgiem. Rozpoczynamy obchody chińskiego Nowego Roku. E, troszeczkę tutaj Gaijin poleciał po trupach i grafika została według mnie przez nich trochę zrypana, ponieważ e, nie jest to rok smoka, tylko jest to rok królika albo zająca, w zależności od tego, który konkretnie zodiak omawiamy, ale mniejsza o większość, jedziemy z newsami. Do wygrania będzie taki fajny zajączek jako naklejka na czołg. Trzeba polecieć trzy bitwy czołgami chińskimi rangi trzeciej lub wyższej z aktywnością siedemdziesiąt procent lub więcej pomiędzy osiemnastego stycznia a dwudziestym trzecim stycznia, czyli czasu nie ma jakoś super dużo, ale jest to wystarczająco dużo czasu, żeby nawet polecieć tylko jedną bitwę dziennie. Za chwilę pokażę w grze, gdzie tego sobie szukać. Poza tym będzie dostępny zestaw przecen. Do trzydziestego stycznia będzie można kupić w sklepie zestaw trzech unikalnych chińskich czołgów typ sześćdziesiąt dziewięć dwa A, typ sześćdziesiąt dziewięć dwa G i typ T sześćdziesiąt dwa. W paczce trzy czołgi za osiemdziesiąt dwa dolary, za osiemdziesiąt dwa euro, za osiemdziesiąt dwa gaijin coiny, w zależności od tego, z jakiego kraju pochodzimy, w jakim sk-, mamy wartość, więc jest to dosyć droga paczka za trzy topowe czołgi. Oraz jest przecena pięćdziesiąt procent na chiński starter pack. I jest to jedna z najlepszych ofert na zakup konta premium tak naprawdę. Nawet jeżeli macie czołg i macie samolot już w swoich hangarach, to nadal dostajecie sto dwadzieścia tysięcy srebrnych lwów i konto na siedem dni. W związku z czym to kosztuje tylko pięć euro, czyli po naszemu to będzie ile razy pięć? Czyli za dwadzieścia złotych siedem dni premium. Całkiem rozsądna cena. Warto to kupić tylko dlatego. A jak nie macie, no to to jest drugiej rangi czołg, drugiej rangi samolot. To są pojazdy premium, więc nimi można spokojnie trzecią rangę wyekspo-, wyekspić, wyjeździć. Całkiem przyjemnie się tym jeździ i jest to całkiem rozsądne. Zaraz pokażę Wam w grze, jak to wygląda. W paczce startowej chińskiej jest ten Stewart. Bardzo sprawny, szybko jeżdżący, szybko strzelny, bardzo przyjemny do ogrania czołg.
Ja osobiście Stuarty bardzo wszystkie lubię. Oraz H osiemdziesiąt jeden A. Bardzo zgrabny też samolocik. Porządnie wyposażony. Mamy dwanaście siedem, jedno działko na każdą stronę, tutaj w dziobie. Oraz cztery siódemki, a to już jest dosyć słabe, ale całkiem rozsądny samolocik, szybki, zwrotny i premium, więc można z nim pociągnąć. Jeśli chodzi o naklejkę, jak sobie wejdziemy w profil gracza, osiągnięcia w Holidays, mamy Lunar New Year. Tu można sobie odhaczyć, żeby dodać do ulubionych, żeby obejrzeć po lewej stronie. Można kupić detal, nie warto, trzy misje, siedemdziesiąt procent, żeby zyskać ten detal. Bardzo szybko to powinno pójść. Wracam sobie do drzewka, do armii. I to jest mój czołg i mam tu sobie w ulubionych dodany i mogę sobie go spokojnie w tej chwili ekspić, czego nie omieszkam zaraz zrobić i pojechać na polowania, więc do zobaczenia w hangarze, chyba że chcecie się przyłączyć do naszego dywizjonu. Jak wejdziecie sobie w listę dywizjonów i wpiszecie sobie tu cel, w wyszukiwarkę znajdziecie naszą Akademię Rozrywki i Grywalizacji, czyli Certamen et Ludus. Będzie można się przyłączyć, wysłać z-, y, zaproszenie sobie, zamówienie na pr-, pro-, prośbę o przyłączenie i zapraszamy do udziału w szwadronie. W tej chwili jest parę osób, parę osób jest aktywnych, parę osób jest nieaktywnych. Miejsc mamy multum, więc zapraszamy. Można sobie spokojnie poekspić, y, pojazdy dywizjonowe. One są unikalne i dostępne tylko i wyłącznie przez uczestnictwo aktywne w dywizjonach. Każdy członek może zdobyć w ciągu trzech dni do trzystu sześćdziesięciu punktów aktywności, które potem są rozdzielane na pulę wszystkich osób, czyli w tej chwili wszyscy możemy razem ugrać przy tych jedenastu osobach w dywizjonie prawie cztery tysiące punktów, jeżeli tej aktywności trzysta sześćdziesiąt punktów zdobędziemy, przy czym aktywność będzie dana nam cała ta pula, e, którą zosta-, uzbieramy, jeżeli aktywność nasza indywidualna jest większa niż aktywność średnia dywizjonu, co nie jest trudne do wykonania w tym dywizjonie, w związku z czym wszystkie te punkty będą trafiać na konto takiego pojazdu.
Niestety parę tych punktów te pojazdy wymagają, żeby ucykać. Jak widać, naj-, najtańszy jest za sto pięćdziesiąt tysięcy tych punktów. Przypominam, że ten nasz dywizjon przy jedenastu osobach może niecałe cztery tysiące co trzy dni ucykać. Ale im nas będzie więcej, im więcej będziemy grać, tym łatwiej i szybciej to będzie wpadać. E, limit jest bodajże dwadzieścia tysięcy punktów co trzy dni przy n-, najbardziej aktywnych, y, dywizjonach, więc to jest też jakiś limit, który nie pozwala na wie-, zdobycie więcej. No ale jest, zapraszam, cel, Akademia Rozrywki Grywalizacji, Certamen et Ludus. Wbijajcie do szwadronu i do zobaczenia na polu walki.